Jeśli chcemy się czegoś dowiedzieć, mamy do dyspozycji mnóstwo książek, z których możemy skorzystać w celu zdobycia informacji. Niektóre są skoncentrowane na konkretnym temacie bardziej niż inne, jak na przykład całe nasze pochodzenie i wydarzenia z naszej przeszłości. Czy nie chciałbyś poznać prawdy o naszym istnieniu? Oto pięć najbardziej tajemniczych ksiąg w historii. Rękopis z Mali. Rękopisy z Mali, znane jako rękopisy Timbuktu, są rękopisami oprawionymi w skórę wielbłąda, obejmującymi szeroki zakres tematów, takich jak filozofia, historia, prawo i astronomia. Zawierają również tradycyjne powiedzenia i historie oraz omawiają język arabski. Daty rękopisów sięgają od końca trzynastego do początku dwudziestego wieku. Rękopisy były przekazywane w rodzinach Timbuktu i były w większości w złym stanie. Większość manuskryptów pozostaje niezbadana i nieskatalogowana, a ich całkowita liczba jest nieznana, dając jedynie przybliżone szacunki. Rękopisy i inne dziedzictwo kulturowe w Mali były zagrożone podczas wojny w Mali, co skłoniło do ich ewakuacji z Timbuktu do innych miejsc. Islamscy ekstremiści atakowali starożytne manuskrypty i niszczyli wiele z nich, prawie tak, jakby próbowali ukryć tajemnicę lub powstrzymać świat przed poznaniem, jak powstało miasto Timbuktu w północnym Mali, lub wymazać wzmianki o tradycyjnych islamskich tematach związanych z prorokiem Mahometem. To wszystko brzmi bardzo złowieszczo, to na pewno. Po tym, jak północne Mali znalazło się pod kontrolą islamskich ekstremistów, wiele rękopisów zostało zniszczonych. Na szczęście większość dokumentów udało się uratować. Jednak od dwa tysiące piętnastego roku ich przyszłość nie była bezpieczna, ponieważ miejsce, w którym były przechowywane, było mocno narażone. Wilgotność, kurz i deszcz powodowały uszkodzenia pisma i samych stron. To tak, jakby matka natura próbowała ukryć coś tak gorliwie, jak islamscy ekstremiści. Rękopisy Wojnicza. Bardzo rzadko spotykamy się z czymś, czego nie potrafimy przeczytać. Nawet jeśli jest w innym języku, możemy poprosić o pomoc eksperta, który biegle w nim mówi, aby przetłumaczył wszystkie informacje, które musimy znać. Jednak nie zawsze tak jest, a rękopis Wojnicza jest tego dowodem. Jest to ilustrowany rękopis w systemie pisania, którego nie znamy, który został nazwany Voynichese. Chociaż nie wiadomo, ile ma dokładnie lat, pergamin, na którym się znajduje, został datowany na piętnasty wiek i powstał prawdopodobnie we Włoszech podczas włoskiego renesansu. Chociaż zapytaj ekspertów, a nikt nie będzie w stanie zgodzić się, skąd tak naprawdę pochodzi, kto to napisał i jaki jest tego cel.
Niektórzy mówią, że jest to naturalny lub skonstruowany język, jakiś kod lub mistyfikacja. To w zasadzie cała książka napisana w języku, który nie istnieje. Rękopis ma dwieście czterdzieści stron w obecnej formie, ale wygląda na to, że niektórych brakuje. Jest również kilka składanych stron, które zawierają diagramy i ilustracje. Co ciekawe, niektóre pokazują również fikcyjne rośliny, ludzi i symbole astrologiczne. Cały tekst jest pisany od lewej do prawej. Zasadniczo wiemy bardzo mało o tym kodeksie. Znamy na pewno jego nazwę – Wojnicz, ponieważ został nazwany na cześć polskiego sprzedawcy książek, który nabył go w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, Wilfrida Wojnicza. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku znajduje się w Bibliotece Rzadkich Książek i Rękopisów Uniwersytetu Yale. Rękopis Wojnicza był badany przez wielu profesjonalnych i amatorskich kryptografów, w tym amerykańskich i brytyjskich łamaczy kodów z czasów pierwszej i drugiej wojny światowej. Rękopis nigdy nie został w sposób oczywisty rozszyfrowany, a każda z wielu hipotez postawionych w ciągu ostatnich stu lat nie została niezależnie zweryfikowana. Tajemnica jego znaczenia i pochodzenia rozbudziła ludową wyobraźnię, czyniąc z niej przedmiot badań i spekulacji. Księga Sojgi. Księga Sojgi, zatytułowana również Aldaraja, to szesnastowieczny łaciński traktat o magii, którego jeden egzemplarz należał do elżbietańskiego uczonego Johna Dee. Po śmierci Dee książkę uważano za zagubioną aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy dwa rękopisy znajdowały się w British Library i Bodleian Library pod inną nazwą. Obie wersje nieco się od siebie różnią. Jeden z rękopisów ma sto dziewięćdziesiąt siedem stron, a także szereg krótszych i nienazwanych prac o łącznej liczbie około dziesięciu stron. Na ostatnich osiemnastu stronach rękopisu znajduje się trzydzieści sześć tablic literowych. Drugi składa się ze stu czterdziestu siedmiu stron, w większości identycznych z poprzednim rękopisem, z tym wyjątkiem, że spisy liter znajdują się na trzydziestu sześciu stronach. Dziwna księga Sojgi zasadniczo zawiera całą stertę zaklęć i instrukcji dotyczących magii, astrologii, demonologii, rezydencji księżycowych oraz imion i genealogii aniołów. Dee był właścicielem księgi Sojgi i spędził lata próbując rozszyfrować litery. To nie powstrzymało go przed przedsięwzięciem wszystkich kroków, aby dotrzeć do sedna tego, o co w tym wszystkim chodziło. Odbył nawet konsultacje za pośrednictwem medium z Archaniołem Urielem, aby uzyskać wskazówki dotyczące swojego projektu.
Dee otrzymał odpowiedź, że księga została objawiona Adamowi w raju przez aniołów i mogła być zinterpretowana tylko przez archanioła Michała. Inni sugerowali również specjalny związek z rękopisem Wojnicza. Kodeks Rohonc. Jest wśród nas wielu żartownisiów. W rzeczywistości możesz nawet sam nim być. I są powody, by sądzić, że nasi przodkowie też mogli znać się na żartach. Sugeruje to jedna z teorii na temat tego, jak powstał Kodeks Rohonc. Jest to ilustrowana książka rękopiśmienna napisana przez nieznaną osobę lub osoby z systemem pisania w języku, którego nie znamy i nie możemy przeczytać. Kodeks został nazwany na cześć miasta Rohonc w zachodnich Węgrzech, gdzie był przechowywany do tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku, kiedy to został podarowany Węgierskiej Akademii Nauk przez Gustawa Batthyány, węgierskiego hrabiego wraz z całą jego biblioteką. Odkąd istnienie kodeksu stało się powszechnie znane, kodeks ten był badany przez wielu uczonych i amatorów, ale żadnemu nie udało się zapewnić powszechnie akceptowanego i przekonującego tłumaczenia lub interpretacji tekstu. I jak dotąd jedynym wnioskiem, do którego wielu węgierskich uczonych doszło, jest to, że jest to sprytna mistyfikacja z osiemnastego wieku. Jego pochodzenie jest nieznane, co prawdopodobnie nie jest zaskoczeniem, ale uważa się, że jest to jeden tom zbioru książek. Kodeks ma czterysta czterdzieści osiem stron papieru o wymiarach dwanaście na dziesięć centymetrów, przy czym każda strona ma od dziewięciu do czternastu rzędów symboli, które mogą być lub nie być literami. Oprócz tekstu znajduje się osiemdziesiąt siedem ilustracji zawierających sceny religijne, świeckie i wojskowe. Surowe ilustracje zdają się wskazywać na środowisko, w którym współistnieją religie chrześcijańska, pogańska i muzułmańska, podobnie jak symbole krzyża, półksiężyca i słońca. Szczerze mówiąc, jest to straszny bałagan, więc nie winię nikogo za to, że tego nie rozpracował. Zwoje z Nadmorza Martwego. Zwoje z Nadmorza Martwego, zwane również zwojami z Qumran, to starożytne żydowskie i hebrajskie rękopisy religijne znalezione na północnym brzegu Morza Martwego w jaskiniach Qumran w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Pochodzą one z czasów od trzeciego wieku przed naszą erą do pierwszego wieku naszej ery i są uważane za jedne z najważniejszych znalezisk archeologicznych, historycznych i religijnych.
Zawierają najstarsze zachowane rękopisy całych ksiąg, włączonych później do kanonów biblijnych wraz z rękopisami deuterokanonicznymi i pozabiblijnymi, które zachowują dowody różnorodności myśli religijnej w judaizmie drugiej świątyni. Jednocześnie rzucają nowe światło na pojawienie się chrześcijaństwa i judaizmu rabinicznego. Niektóre zwoje znajdują się w Muzeum Jordanii w Ammanie, ale większość znajduje się w Muzeum Izraela. Jednak to państwo Palestyna rości sobie do nich prawo własności. W rejonie Morza Martwego odkryto wiele tysięcy pisanych fragmentów. Reprezentują one pozostałości większych rękopisów zniszczonych przez przyczyny naturalne lub przez ingerencję człowieka, przy czym zdecydowana większość zawiera tylko małe skrawki tekstu. Przetrwała jednak niewielka liczba dobrze zachowanych, prawie nienaruszonych rękopisów. Mniej niż kilkanaście spośród tych z jaskiń Qumran. Do tej pory naukowcom udało się zebrać prawie tysiąc rękopisów znalezionych w jedenastu jaskiniach. Około czterdzieści procent tekstów pochodzi z pism hebrajskich. Kolejne trzydzieści procent pochodzi z okresu drugiej świątyni, a reszta to manuskrypty sekciarskie. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!